Cześć, Maciek Makuła z tej strony, tym oto sztampowym kawałkiem o murach. E, witam się z wami, jednak jest on jak najbardziej na miejscu, ponieważ <laughs> najlepiej oddaje chyba, nie wiem, że nie oddaje, ale nawiązuje do tytułu tego, do tego, co się dzieje w tym, w tej grze. To jest kolejna produkcja z gatunku tych, które jeszcze nie powstały, a autor jest na tyle dobry i pozwala nam sobie w nią grać, nawet za darmo. To jest, to jest w ogóle wersja pre-alpha, ale i tak grywalnościowo, tak, znowu będzie historia o tym, że to jest fajowa gierka nawet na tym poziomie, e, na którym powinna być niegrywalna i w ogóle bez tekstu. Dobra, więc tak, to już wiem, jak się nazywa, Against the Wall. I opowiada, jest umiejscowiona w ciekawym świecie. Ostatnio odkryłem, że nadużywam słowa ciekawie, więc zastąpimy je jakimś innym, w intrygującym świecie. Otóż jest to świat, który powstał w oparciu o taki wielki, niekończący się w wszystkich dwóch wymiarach mur. Jest nieskończenie wysoki, nieskończenie szeroki, no a niebo jest niebieskie. Haha. No i wokół, no, no, no i cóż, jak widać, oparte o nim całe cywilizacje. No i my tę cywilizację będziemy badać. I to jest takie, ciężko teraz myśleć nad jakimś gatunkiem. Jest tu troszeczkę gry logicznej, bo musimy jakoś... Aha, no i co potrafimy? Mamy magiczny wichajster, cokolwiek to jest w tych naszych łapkach, który pozwala nam wysuwać te bloki. No i tak sobie właśnie podróżujemy po tym świecie. Postać potrafi skakać, poruszać się, no klasyk. Nie jest to jakiś, e, jakaś osoba wybitnie na przykład nieruchliwa czy coś. No i spróbujemy dojść tam. Ja was ogólnie zachęcam do tego, by sprawdzić sobie ją na własnej skórze, zwłaszcza że jak powiedziałem, jest za darmo. Autor chce za pełną wersję dziesięć dolców, więc to jest uczciwe. A biorąc pod uwagę już pokłady tej innowacyjności, bo takiego pomysłu jeszcze nie widziałem, no to zdecydowanie warto. No i wędrówka, nie wiem, czy to jest generowane wszystko losowo, czyli czy ten układ tych klocków jest za każdym razem inny, ale z tego co widzę chyba tak. Prawdopodobnie teraz zgadam bzdurę, więc lepiej zmienię dalej temat. No ale tak, zabawa jest fajowa, te klocki się fajowo przyjemnie wysuwa. Coś tam, znajdą się tutaj, coś, znajdzie się coś tutaj dla miłośników Minecrafta. Ha, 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 ha. Niemniej, intrygujący jest też bardzo świat. Bo zaraz dojdziemy do pierwszego takiego miejsca, które ma jakieś... stwarza pozory stworzenia przez coś myślącego. I tam są działające przedmioty.
Które zaraz wam pokażę. Jeśli oczywiście jakoś wyjdę i nie spadnę, bo jak widzicie, trochę mi to tak idzie drewnianie. Ach, no nic, będę musiał jednak pójść inną drogą. I kurczę, jest to fajne. To znaczy tak, tak ta władza nad klockami jakoś tak... No jest to, grywalnie się sprawuje. O, tak to może podsumuję. Dlatego ten odgłos wysuwania tych klocków jest już dla mnie hipnotyzujący. Będzie mi się śnił po nocach. Nie wiem, kiedy to wyjdzie, ani nie wiem, kiedy to jakoś pojawiło się na ustach mediów. Mi się wydaje, że ta gra jest teraz tematem numer jeden gdzieniegdzie. Na pewno na takich kanałach czy e, serwisach zajmujących się produkcjami niezależnymi, czyli z indie albo indie. I przypomina mi e, kilka gier. Na pewno Mysta. To była taka starożytna przygodówka, w której nic się totalnie nie działo i rozwiązywało się tylko zagadki. To właśnie jeśli chodzi o taki pusty świat, bo tam przeważnie tak to wyglądało. Oraz troszeczkę Ico, ale to dlatego, że widzę wiatrak. Jak widzę wiatrak, to kojarzy on mi się z Ico. Czy Aiko. Taka gra na plastucha, na PlayStation dwa jeszcze. Niesamowita. No i dochodzę powoli do tego tutaj, tej ostoi. Myślę, jak, czego, jak to nazwać. Cywilizacji to może zbyt dużo powiedziane, ale jak powiedziałem, miejsca, gdzie ktoś prawdopodobnie kiedyś był. I dotarcie tam nie jest proste. A, akurat tutaj się pojawiły wielkie bloki. No dobra, przynajmniej materiał nie będzie krótki. Chyba że zaraz spadnę, wtedy będzie już ultra długi. Ewidentnie gra nie chce, bym miał łatwo. Bloki możemy dowolnie wsuwać i wysuwać. No tak, trzeba będzie się dopchać chyba tam. Niestety. Całe moje trudy na marne. I tutaj elegancko już będę mógł pocisnąć te schody. O! Jak wam się wstępnie podoba? Mnie to kupiło. To jest tak... E... No w samym pomyśle jest niezwykle grywalne. Przypomina mi trochę, czy trochę, zupełnie to nie ma nic wspólnego. Była taka gra polska Kret, gdzie też się zjadało klocki. Bo to w sumie jest wszystko też mechanicznie niby dwuwymiarowe, nie? Tak, o, dobrze, że pode mną coś jest. Często tak się łapałem na tym, że wysuwałem sobie klocek, który mnie zrzucał. Łe. Tak więc niebezpieczny świat. No, <clears throat> przepraszam. Teraz po tych do góry i powinno być wszystko dobrze. Dla bezpieczeństwa sobie tam jeszcze wysunę parę pierdół. Jedno, drugie, trzecie, czwarte i teraz się nie pomylić tutaj. Jest. Już chyba będzie, aha, z górki.
I to wszystko, jak widzicie, gra się bardzo miło. Ja to powiedziałem na początku, ale przypomnijmy, jest to wersja pre-alpha. Czyli tutaj de facto nie ma chyba... No, ta gra stwarza pozory tego ostatecznego kształtu ledwo co. I robi jej jedna osoba i wydaje się, że to jest fajny gość, skoro udostępnia taki build, czyli wersję z Afriko. No, już prawie. Zupełnie inne spojrzenie na wędrówki. Okej, dla bezpieczeństwa. Jeszcze tamten klocuszek. I voila. Postać może zginąć upadając. To tak odnośnie, żeby uprzedzić pytania. Są checkpointy, jest system autosave'ów. O, aż ścięło. Aha, i nie zapomniałem o jednym. Muszę was przeprosić za te... E, tu będą oczywiście takie e, ciemne pasy po bokach. Z prostej przyczyny. No właśnie ta wersja jeszcze nie obsługuje nawet opcji różnego rodzaju proporcji ekranu, więc niestety do YouTube'owej nie, nie udało mi się dostosować. O, tu jest winda, którą się wywindujemy do góry. O, tu gra, gra cały czas nas uczy, to nie jest, na szczęście to nie jest ten tytuł, gdzie człowiek tutaj musi rozkminić samemu klawiszologię. Zresztą pokażę wam. Ma nawet kilka opcji graficznych, nie ma widać zabaw rozdzielczością, ale można się no, dostosować co nieco. No i tak wygląda sterowanie. Jest, są, jest zoom, dobrze widzę? Jest. O, więc można tam zobaczyć hen, hen. No a propos hen, hen, jedziemy do góry. Nie wiem, jak długo w ogóle to demko, demko, ta wersja jest możliwa do... Jak długo się można bawić, ani co nam pokazuje, więc niedługo sobie ten materiał utnę. I tam jest, co, jest coraz ciekawiej w ramach tych eksploracji, bo tutaj już wiem, że jest miasto na tej platformie, które się prosi o zwiedzenie, eksplorację. Tam jest, proszę, jakieś drzewo rosnące w poprzek na zielonych blokach. A tutaj jest, są części jakiejś zawalonej, hmm, bo ja wiem, mechanizmu czy czegoś, schody. O, i są takie ładne efekty, to coś, co mi się właśnie kojarzy z Ico. Operowanie tą bielą, słońcem i, i, i wiatrakami, haha. Czy wysunie się to tak, że będę mógł doskoczyć? Jak na złość nie, bo tutaj wszystko zależy od rodzajów tych bloków. Niektóre wysuwają się krócej, niektóre dłużej. No, fajowo to wygląda. W każdym razie gorąco wam polecam sprawdzenie tej gry. Eee, darmowy tytuł, więc cóż, nic nie stoi na przeszkodzie, by to zrobić. Nie widzę absolutnie żadnych przeciwwskazań. A no pomysł mnie totalnie kupił wczoraj, długo czasu przy niej, dużo czasu przy niej spędziłem, bawiąc się zwyczajnie o tym właśnie mechanizmem wysuwania klocków.
I no wędrówki. Taki to pomysł, takie fajne. Mam nadzieję, że to gościowi zaprocentuje i urodzi się z tego fajna produkcja, a on będzie wreszcie sobie mógł kupić Ferrari, chociaż prawdopodobnie już je ma, czy coś w tym guście. No, więc tyle. Zachęcam do pobrania. E, dzięki, trzymajcie się i miłego dnia. Ja sobie zrobię ostatni skok. O.